Jak zmierzyć ładowanie w aucie za pomocą multimetru? Czarną sondę wpinamy do COM, czerwoną tutaj do mierzenia voltów, amperów i tam innych. Ustawiamy multimetr na 20 V, napięcie stałe. Czarną sondę podpinamy sobie do minusa na akumulatorze. Ja sobie to zrobiłem za pomocą krokodylka, bo nie mam tego jak zrobić, filmować i przykładać dwie sondy naraz. I czerwoną przykładamy do klemy plusowej. I mamy 12 na zgaszonym. Przeważnie jest 12, no tu mam bardzo dobry akumulator, więc jest 12,6. Odpalamy auto i robimy ponownie to samo. I mamy ponad 14, około 14 jak mamy, to mamy w aucie ładowanie. Gdy mamy tyle co na zgaszonym, to znaczy, że ładowania nie ma.